Starą łąkę tamtej ziemi, gdzie po bramach każdy chce, i króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatrzaskany, jakby chciała prosić się, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, ramiona Twoje się skryć. Znajdzie spokój i ukoi się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma. Opieką cię otoczy, myje serce oddać swe. Gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona
Kończącej naszą pieszą polonijną pielgrzymkę maryjną. Jesteśmy tutaj w Merrillville, w naszej, jak to mówimy, w chicagowskiej Częstochowie. Gromadzimy się tutaj u stóp Pani naszej Królowej Polski, Matki Bożej Częstochowskiej, by z jednej strony najpierw podziękować za jej orędownictwo, wstawiennictwo, z drugiej strony oczywiście podziękować i też prosić, bo każdy z nas, przychodząc dzisiaj na tę mszę świętą, przynosi konkretną sprawę, konkretną intencję, być może bardzo konkretną osobę, którą nosi w sercu, którą chce Panu Bogu za wstawiennictwem Matki Bożej polecać. Tysiące karteczek, które wrzuciliście, drodzy pielgrzymi, do skrzynek z intencjami, to jest dowód tego właśnie, co każdy z Was tutaj dzisiaj przynosi, a my w tych intencjach tę mszę świętą teraz odprawiamy. Witam Was serdecznie, cieszę się bardzo z obecności, tak jak wczoraj, tak i dzisiaj, przy ołtarzu księdza biskupa Karola Kulczyckiego z Australii. Bardzo się cieszę i jest też to po raz pierwszy, że tę mszę świętą koncelebruje z nami ksiądz biskup Robert Fedek, biskup pomocniczy archidiecezji Chicago. Jest oczywiście z nami I jest oczywiście z nami ordynariusz tej diecezji, ksiądz biskup Robert McCrory, którego też przywitajcie proszę gromkimi brawami. Wszystkich Was zapraszam teraz do wspólnej modlitwy, do wyciszenia się, do tego, byśmy głęboko przeżyli tą Eucharystię, która za każdym razem jest spotkaniem z żywym Bogiem. A księdza biskupa Karola prosimy o przewodniczenie i wygłoszenie dla nas Słowa Bożego.
Wszystkie te intencje, które nieśliście i niesiecie w swoich sercach, składamy na tym ołtarzu. I abyśmy z czystym sercem mogli spotkać się z Chrystusem w tej Najświętszej Ofierze, uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Baran sprawiedliwy wybrał Twojego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Stoi królowa po Twojej prawicy. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj mu pokłon. Stoi królowa po Twojej prawicy. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złoto głów odziana, w szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do Ciebie dziewice jej druhny. Stoi królowa po Twojej prawicy.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg wysłał do serc naszych Ducha Syna swego, który woła: Abba, Ojcze. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Oto słowo Boże.
Księdza biskupa Karola Kulczyckiego oraz za wszystkich kapłanów i diakonów, aby ich słowa i przykład życia pomagały wierzącym w Chrystusa. W pielgrzymowaniu ku niebieskiej Ojczyźnie Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
For peace and an end to conflict in our world, may world leaders have the courage to resolve conflicts through the paths of dialogue and diplomacy. Let us pray.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Módlmy się za wszystkich pielgrzymujących do sanktuarium Maryjnych, aby podjęty trud zaowocował w ściślejszym Przyklęknięciu do Pana Boga i Jego Matki, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
For those who are sick, lay your healing hand upon them. Comfort their pain, calm their fears, and surround them with your peace. Let us pray.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Módlmy się za ojca Mikołaja Markiewicza i ojca Pawła Krężołka z okazji zbliżających się ich urodzin. Aby Chrystus błogosławił im na dalsze lata wypełniania woli Bożej, którą im powierzył. A Matka Boża niech im wyprasza potrzebne łaski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Módlmy się w intencji ojca Mikołaja Markiewicza. Niech Bóg wynagrodzi za jego trud i pracę, jaką wkłada w przygotowanie naszych pielgrzymek. I niech Bóg mu błogosławi w dalszej pracy duszpasterskiej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, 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 Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
By nas na nowo zrodzić, wstąpił w niebo, aby Świętego Ducha zesłać nam, dlatego nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego. Prosimy, aż przyjdzie znów.
Słońce razi.
Bracia i siostry, młodzież potrafi wszystko, dzieci są bardzo zdolni i chcą ofiarować swoje zdolności Matce Najświętszej.
Ale nie nagrywaj się, tylko tam.